A gdyby tylko on, ona chciała pójść na terapię, gdyby tylko on, ona się zmieniła, to życie by było pasmem szczęścia. Dlaczego ludzie tkwią w takich miejscach, kiedy nie podejmują dla siebie tej decyzji i nie biorą odpowiedzialności za to, kogo wzięli do relacji? Dlatego, że ich pseudopoczucie własnej wartości pochodzi z odgrywania roli w tej relacji męczennika, kata i ofiary jednocześnie. Dlatego, że jeżeli by odeszli, to ta persona, za którą się ukrywają, by upadła. Mało tego, gdyby odeszli, to nastąpiłby kryzys tożsamości. Więc ta relacja jest oparta na poczuciu winy, na wstydzie oraz na poczuciu nadużycia. Więc zdrowe relacje zbudowane są na całkowitej dobrowolności oraz dojrzałości osób, które do niej stają. Natomiast te relacje głęboko toksyczne są oparte na strachu oraz kontroli, bo jeżeli ja chcę, żeby drugi człowiek się zmienił, postępował inaczej, postępował tak, jak ja tego chcę, to oznacza bardzo wysoki poziom neurotyzmu oraz nieakceptowanie ludzi takimi, jaki oni chcą być, bo nikt nie zmienia się dla kogoś. My możemy dokonać zmiany jedynie dla siebie, bo jeżeli ktoś nam grozi tym, że nas zostawi i my wtedy na hura lecimy się zmieniać, to taka zmiana nie będzie ani trwała, ani konstruktywna, bo taka osoba, tak, mając ten gwarant bezpieczeństwa po tym ultimatum, po jakimś momencie znowu powróci do tych nawyków. Dlatego ja będę powtarzać jak zdarta płyta, że my chcemy z dniem numer 1 wiedzieć, z kim my wchodzimy w jakiekolwiek relacje, żeby potem, tak, nie mieć tych konsekwencji oraz tyle traumy. Jeżeli Państwo wolicie się zatracać i odgrywać te wszystkie role, to wolna wola, tylko jedna uwaga. Za te wszystkie role, za te wszystkie potem zniekształcenia osobowości, za te zniekształcenia poznawcze płaci całe społeczeństwo. Wszyscy za to płacimy. Za konfrontację z osobą, która tak długo tkwi w zatraceniu siebie. Do zobaczenia po drugiej stronie faktycznej mocy oraz chęci dokonania zmian tylko i wyłącznie na swoim podwórku.